nawet jeśli jeszcze nas nie ma. I to proste zdanie odsłania wielką prawdę. Dlatego, że każde pokolenie jest odbiciem poprzedniego. To, co nosimy w sobie, co wypieramy albo wzmacniamy, co kochamy i czego się boimy, to wszystko przechodzi dalej. I psychologia i nauka potwierdzają to zjawisko. Badania jasno pokazują, że traumy i doświadczenia mogą być przenoszone na kolejne pokolenia. To, co przeżywasz dzisiaj, może stać się cieniem albo światłem dla twoich wnuków i prawnuków. I wyobraź sobie, jak jedno z tych dzieci patrzy na ciebie bardzo poważnie. Jego spojrzenie jest inne, wnikliwe, pytające, niemal oskarżające. Dlaczego nie zawsze mówicie prawdę? Dlaczego zostawiacie nam konflikty, długi, zniszczoną naturę? Czy naprawdę wierzycie, że my sobie poradzimy, jeśli wy nie poradziliście sobie wcześniej?